Rui Siang, for your wonderful presentation and demo. You know, it's very.
Ten niepozorny gościu przez masę czasu chował się pod latarnią. Udzielał wywiadów w sprawach cyberbezpieczeństwa, miał bogate portfolio, w którym linkował wszystkie swoje social media jako inżynier blockchain i entuzjasta kryptowaluty Monero. A w wolnych chwilach publikował pod swoim własnym imieniem i nazwiskiem oprogramowanie do płatności kryptowalutami, program do tajnego czatowania czy tarczę przeciw atakom D D O S. Narzędzia, które brzmią jak idealny pakiet dla ogromnego darknetowego marketu, którego przez cały czas był właścicielem. Marketu, który zakończył swój żywot poprzez nic innego jak chciwość i podwójny rabunek środków wszystkich sprzedawców i klientów. Zapraszam do oglądania. Sponsorem tego filmu jestem ja. Dodaj naszą nadchodzącą grę War Awaits Alexi do listy życzeń. Gra wychodzi w Early Access już wkrótce, naprawdę. Rozważ też wsparcie mnie na Patronite, bo robienie tych filmów w takiej formule, w jakiej je robię, jest dość drogie. Dzięki. Na wstępie muszę jednak wyjaśnić, czym dokładnie są darknetowe markety, tak żebyśmy wszyscy byli na tym samym poziomie. Darknet Market najłatwiej będzie skojarzyć jako ekwiwalent takiego typowego serwisu ogłoszeniowego jak O L X czy Allegro. Tyle że ogłoszenia na darknecie są zgoła inne. Bo można tam dostać wszelkiej maści nielegalne środki, sprawy i pierdółki, które są nawet na przecenie w tym tygodniu. Praktycznie wszystko, co sobie wymarzycie, a co ciężko dostać legalnie. Często za serwisem stoi wąska grupa właścicieli, która posługuje się różnymi pseudonimami, aby zachować anonimowość. Płatności dokonywane są z pomocą całej gamy kryptowalut. Wszystko jest zrobione w taki sposób, żeby praktycznie każdy, kto wie, gdzie szukać, mógł założyć tam konto i coś kupić, no i każdy, kto dogada się z właścicielem, może zostać sprzedawcą. Na przestrzeni lat rozwoju internetu oraz ekspansji darknetu tego typu marketów wyrosło jak grzybów po deszczu. Byliśmy świadkami licznych wzlotów i upadków, a sprawa niejakiego Rossa Ulbrichta stojącego za Silk Road stała się bohaterem wielu wideoesejów czy książek. Sam zrobiłem o tym filmy i cieszyły się one dużą popularnością. Serdecznie do nich zapraszam. Bo widzicie, o zarządzaniu tego typu operacją można by rzeczywiście pisać i pisać w nieskończoność. Każdy kolejny wzlot i upadek kolejnego darknetowego serwisu to materiał na hollywoodzką produkcję. Analiza błędów dokonywanych przez domorosłych baronów narkotykowych, wyglądających jak ktoś, kto mógłby studiować informatykę, jest po prostu bardzo fascynująca. I nie inaczej jest w przypadku, o którym chcę dzisiaj opowiedzieć. To historia pełna dziwactw i właśnie bardzo prymitywnych błędów, które jeśli nie zostałyby w tak błahy sposób popełnione, stawiają poważne pytanie. Ile? Ile dłużej cały ten proceder mógłby trwać? Służby mają w praktyce cały czas tego świata na złapanie takiego rzezimieszka, a łamiący prawo osobnik jeden błąd do popełnienia, aby dać się złapać. Ale zacznijmy od początku. Do tego, co dokładnie poszło nie tak, jeszcze wrócimy. Uwierzcie, będzie ciekawie.
Incognito Market powstał w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. Głównym administratorem strony był użytkownik kryjący się pod nickiem Farao. Strona od samego początku działała jak każdy inny typowy darknet market, oferując możliwość kupna różnych środków od zewnętrznych sprzedawców. Strona w taki sposób była jedynie pośrednikiem i łącznikiem w transakcjach. I to jest o tyle ważne, bo trzeba zaznaczyć, że podczas kupna wszelkie pieniądze klientów najpierw przechodziły na konta strony, a dopiero później na specjalne subkonta sprzedawców, z których owi mogli wypłacić swoje środki już gdziekolwiek sobie życzyli. Incognito Market zarabiał w taki sposób pięć procent kwoty zakupu. Przez lata trwania operacji śledczy ustalili, że przez stronę przepłynęło ponad sto milionów dolarów, które służyły jako płatność za ponad tonę nielegalnych substancji. Właściciel zarabiał w taki sposób miliony dolarów na całym procederze. Na podstawie informacji zebranych przez śledczych, które to zostały podsumowane w sądowych dokumentach sprawy, możemy uzyskać unikalną perspektywę, wgląd w szczegóły działań i operacji darknetowego marketu. Dowiemy się w taki sposób na przykład, że aby zacząć przygodę ze sprzedażą, sprzedawca musiał złożyć specjalne podania do administracji. Następnie musiał zgodzić się na zasady specjalnego regulaminu, z którego wynikało chociażby zrzeczenie się pięciu procent zysku na poczet prowizji dla strony oraz wymóg jednorazowej wpłaty siedmiuset pięćdziesięciu dolarów na rzecz zostania sprzedawcą. Nawet jeśli taki sprzedawca zostanie zaakceptowany, by do woli sprzedawać produkty na stronie, administracja w każdej chwili może go wyrzucić wedle widzimisię. Dokładnie to oczywiście często oznaczało przypadki, w których sprzedawcy oszukiwali klientów, fałszowali opinie, czy tworzyli piramidy finansowe albo jeszcze inne niebezpieczne sytuacje. Decyzję o usunięciu sprzedawcy ostatecznie podejmował administrator, Farao. Sprzedawcy byli poddawani ocenie przez klientów i na podstawie zarówno ocen, jak i skali sprzedaży posiadali swój poziom oraz wyświetlali się na specjalnej liście polecanych. Sprzedawcy, jak i klienci mieli też prawo tworzenia sporów. Klient mógł stworzyć taki spór, jeśli na przykład nie dostał kupionego towaru, a sprzedawca tworzył spór, gdy na przykład klient dał niezgodną z prawdą opinię. Spory ostatecznie rozwiązywała administracja serwisu i czasem mogło się to nawet wiązać z blokowaniem kont klientów czy sprzedawców. Administracja również często zwracała pieniądze i podejmowała inne działania w ochronie zarówno sprzedawców, jak i klientów. Płatności na stronie odbywały się za pośrednictwem specjalnego, dedykowanego banku stworzonego przez właścicieli Incognito Market. Można było na niego przelać różne kryptowaluty, w tym bitcoina oraz w szczególności kryptowalutę Monero, znaną z wielu technologii ułatwiających trochę anonimowość. Bank w Incognito Market również sam w sobie dodawał dodatkową warstwę anonimowości, gdyż wszelkie przelewy środków działy się w zakresie banku strony, a nie z indywidualnego zewnętrznego konta na inne indywidualne zewnętrzne konto. W taki sposób sprzedawca i kupujący nie wiedzieli o sobie praktycznie nic. Później sprzedawca jeszcze pyta się, gdzie wysłać paczkę, ale do tego jeszcze przejdziemy, bo taki sposób ma jedną ogromną wadę. Użytkownicy banku Incognito Market, przelewając tam swoje pieniądze, z góry dają też dość duży kredyt zaufania, który jest równowartością przelanych tam pieniędzy. W teorii, jak się okazało później też w praktyce, pieniądze w momencie przelewu do banku, mimo że pokazują się jako nasze środki, w rzeczywistości Należą i są pod wyłączną kontrolą darknetowego marketu. Incognito Market posiadał również specjalną usługę anonimowego, szyfrowanego czatu między użytkownikami. Co ciekawe, market posiadał też specjalny program społecznego zarządzania stroną. W taki sposób różni użytkownicy, którzy w jakiś sposób przyczynili się do jej rozwoju, na przykład sprzedali dużą ilość produktów i mają już pewien staż i zaufanie, mogli bezpośrednio decydować o kierunku rozwoju całego serwisu, na przykład wprowadzając nowe zasady czy zmieniając stare. I tutaj przechodzimy do tego, jak to wszystko jebło. Pamiętacie, jak przed chwilą mówiłem o tym, jak dużo zaufania użytkownicy pokładali w tym szemranym banku Incognito Market? No więc pokusa administracji okazała się za duża. W pewnym momencie na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego Incognito Market miało pewne problemy z płatnościami, z wypłatami kryptowalut. I choć sprawa została wyjaśniona problemami technicznymi systemu płatności i następnie wszystko wróciło do normy, okazało się to budową fałszywego zaufania u użytkowników, którzy następnym razem również liczyli na przywrócenie wypłat. Ale w końcu market wprost wyłączył możliwość wypłaty pieniędzy, mimo pozostawienia samych wpłat włączonych. Administracja przygotowała w taki sposób książkowy przykład tak zwanego exit scamu. Farao miał zatem do swojej wyłącznej dyspozycji pieniądze zarówno klientów, jak i sprzedawców i właściwie nikt nie mógł mu nic zrobić. Bo co, ktoś niby pójdzie na policję? Przedstawiciele strony znowu zasłaniali się problemami technicznymi w wypłatach. Farao uspokajał użytkowników przy okazji, ogłaszając nadchodzące wsparcie nowych rodzajów kryptowalut. Bo dokładnie na tym polega exit scam. Administracja chce zachować poczucie normalności najdłużej jak to możliwe, drugą ręką kradnąc użytkownikom pieniądze wprost z portfela. Wszystko w końcu działało. Użytkownicy mogli tworzyć nowe konta, robić zakupy, a sprzedawcy mogli do woli sprzedawać swoje produkty. Tylko te wypłaty były chwilowo zablokowane. Ale to wcale nie koniec, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia. I w okolicach końca marca dwa tysiące dwudziestego czwartego na stronie pojawiło się specjalne ogłoszenie, że sprzedawcy powinni czym prędzej sprawdzić swoją skrzynkę odbiorczą, bo administracja przygotowała dla nich coś wyjątkowego. Na specjalnym panelu sprzedawców Incognito Market przyznało się prosto z mostu, że ta, w sumie tak, jesteście okradani. To jest exit scam. A teraz dajcie nam jeszcze więcej pieniędzy, jeśli nie chcecie, żebyśmy powiedzieli o was policji. Spodziewacie się, że to ostatnie, co o nas usłyszycie? Mamy dla was jeszcze jedną małą, paskudną niespodziankę. Przez lata zgromadziliśmy listę prywatnych wiadomości, informacji o transakcjach i szczegółów zamówień. Będziecie zaskoczeni liczbą osób, które polegały na naszej funkcji autoszyfrowania. A tak na marginesie, wasze wiadomości i identyfikatory transakcji nigdy nie zostały faktycznie usunięte po wygaśnięciu. Niespodzianka! Tak czy inaczej, jeśli cokolwiek miałoby wyciec do organów ścigania, zgaduję, że nikt nigdy się nie wygadał. Opublikujemy cały zrzut pięciuset pięćdziesięciu siedmiu tysięcy zamówień i osiemset sześćdziesięciu dwóch tysięcy identyfikatorów transakcji kryptowalutowych pod koniec maja. To, czy informacje twoje i twoich klientów znajdą się na tej liście, zależy wyłącznie od ciebie. I tak, tak, to jest wyłudzenie. Jeśli chodzi o kupujących, otworzymy również portal Whitelist, aby mogli usunąć swoje dane za kilka tygodni. Dziękujemy wszystkim za korzystanie z Incognito Market.
Pod komunikatem można było przeczytać zarówno cennik, ile trzeba zapłacić za usunięcie danych siebie i swoich klientów. Ceny były uzależnione od levelu konta sprzedawcy i zaczynały się od trzystu, kończąc się na dwudziestu tysiącach dolarów. Do zapłaty dla najbardziej zasłużonych sprzedawców. Pod tym wszystkim można było również zobaczyć specjalną listę pseudonimów osób, które już zapłaciły, choć ciężko dokładnie uznać, czy była to prawdziwa lista podparta jakimiś danymi, czy kolejny trik psychologiczny zmuszający ludzi do jeszcze szybszego wpłacenia tysięcy dolarów. Jedną z pierwszych osób, która wiedziała o całym exit scamie, był właściciel jednego z największych forów o darknetowych sprawach, Dread, niejaki Hackbanter. Miał on stały kontakt z właścicielem Incognito Market, użytkownikiem Farao, i wiedział, jakie inne strony do niego należą. Taką stronką była na przykład strona darknet live kropka com, gdzie można było poczytać sobie o różnych darknetowych aferkach. W momencie exit scamu Hackbanter i Farao pokłócili się o dostęp do domeny Darknet Live, gdy Farao próbował przekupić użytkownika Hackbanter, proponując mu domenę w zamian za wyciszanie głosów ostrzegających o exit scamie Indigo Market na forum Dread. I to był błąd, bo Hackbanter w ogóle nie wahał się ostrzegać na Dread przed dziejącym się właśnie exit scamem. W tamtym momencie komentarze na Darknet Live zostały wyłączone, by zapobiec rozsiewaniu informacji o exit scamie, a na stronie pojawił się nawet artykuł, w którym Hackbanter zostaje oskarżony o naruszanie dobrego imienia Incognito Market. Hackbanter i zespół stojący za DrugsHub dawniej przeprowadzili exit scam na White House Market, postanowili rozpocząć wspólną kampanię oszczerstw przeciwko Incognito Market i Darknet Live. Łatwo dojść do wniosku, że Hackbanter ma ukryty motyw stojący za ostatnimi oskarżeniami. Wracając do wyłudzeniowej strony przekrętu, można było na niej przeczytać, że pierwszego kwietnia ceny za usunięcie zbieranych danych zostaną zwiększone, ale jedyne, co się stało pierwszego kwietnia, to najgorszy żart na Prima Aprilis. Po wejściu na specjalną podstronę, wpisując Records po linku Onion Incognito Market na podobnym obwieszczeniu można było przeczytać, że to z tym publikowaniem danych to żarcik i wszystkie szyfrowane przez stronę wiadomości rzeczywiście były szyfrowane, a potem usuwane. Prima Aprilis, tylko trollowaliśmy. Wasze dane rzeczywiście były usuwane tak, jak zapewnialiśmy. Zatem administracja Incognito Market najpierw przeprowadziła zaawansowany exit scam, kradnąc wszystkie pieniądze z wewnętrznego banku Incognito Market i uspokajano ludzi, żeby nikt się specjalnie nie martwił, żeby wszyscy żyli sobie business as usual, a następnie doszło do przyznania się do oszustwa i zażądano wyłącznie więcej kasy. Gdy emocje zatem eskalowały, wyłudzenie okazało się żartem. Jestem bardzo ciekaw, ile osób rzeczywiście zapłaciło i straciło w taki sposób jeszcze więcej pieniędzy. Przez te wydarzenia kilku sprzedawców próbowało nawet połączyć swoje siły i wspólnie namierzyć rzeczywiste dane administratora Incognito Market. Odkryto między innymi, że był on sprzedawcą na innym znanym sklepie Empire Market. Właśnie tam oferował usługi tworzenia wirusów komputerowych na zamówienie. Na początku dwa tysiące dwudziestego roku był on również twórcą oprogramowania ransomware zwanego Magician, ale to w zasadzie tyle, ile udało się ustalić.
Jednak oszukani sprzedawcy nie byli jedynymi osobami, które siedziały na ogonie użytkownika Farao. Bo w międzyczasie, gdy działo się to wszystko, o czym mówiłem, trwało też bardzo intensywne śledztwo służb, które od dłuższego czasu chciały poznać administratora Incognito Market bardziej osobiście. I w końcu się im to udało. Okazało się, że za mistycznym nickiem Farao stoi nikt inny jak dwudziestotrzyletni inżynier blockchain i entuzjasta kryptowaluty Monero, Rui Siang, który od dłuższego czasu aktywny był w przestrzeni kryptowaluty Monero i generalnie wszystko ma wszędzie pięknie zalinkowane. Ma nawet swoją własną, wciąż aktywną na czas tworzenia tego filmu stronę z portfolio, gdzie możemy zajrzeć na wszelkie jego sociale niezbędne do rozwijania swojej kariery w branży. Wszystkie te jego działania okazały się wyjątkowo krótkowzroczne. Brat myślał, że jest niczym Gus Fring z Breaking Bad i może chować się pod latarnią, może chować się w biały dzień. Na jego Twitterze możemy na przykład zobaczyć ostatni tweet, analizę w postaci wykresu, gdzie przeczytamy o przepływach środków na najpopularniejszych darknetowych stronach. I kto by pomyślał, znajduje się tam też jego strona, Incognito Market. Jak już mówiłem, udzielał się też w świecie cyberbezpieczeństwa, udzielając wywiadów, gdzie opowiadał na przykład o jednym ze stworzonych przez siebie narzędzi do blokowania ataków D D O S na strony, PoShield, który można zobaczyć chociażby na jego GitHubie. Można tam też zobaczyć inne intrygujące narzędzia, jak na przykład w stu procentach szyfrowany czat. Prócz zasady najciemniej jest pod latarnią, Rui Xiang popełnił też inne błędy w bezpieczeństwie operacyjnym swoich przedsięwzięć. Przede wszystkim, według dokumentów sądowych w sprawie, wypłacił on kryptowaluty bezpośrednio z Incognito Market na konto zarejestrowane na swoje prawdziwe imię i nazwisko. Konto to było też zweryfikowane jego własnym, prawdziwym, oryginalnym prawem jazdy. I to nie była jednorazowa sytuacja. Te pieniądze były wypłacane w taki sposób wielokrotnie. Raz nawet, gdy serwis przetwarzający płatności zatrzymał przelew jako pochodzący z podejrzanego miejsca, darknetowego marketu, Farao od razu publicznie krytykował ten serwis na jednym z forów. Co tym bardziej pomogło śledczym zidentyfikować dokładną transakcję i konta, o które chodziło. Co ciekawe, do sprawy odkrycia prawdziwych personaliów użytkownika Farao odniósł się też wcześniej wspomniany Hackbanter. Powiązanie tego z nim było dość łatwe. Byłem pewien na dziewięćdziesiąt procent, więc blefowałem mu, że wiem, kim jest, a on pisał przez dwie minuty, potem przestał pisać na chwilę, a potem odpowiedział dosłownie lol, not me. Dla zainteresowanych, aby to wstępnie wyjaśnić, szukałem kogoś z jakąś aktywnością N F T jako potwierdzenie, a jego strona krzyczała wręcz mam kolekcję N F T. Po rozpoczęciu sprawy z wyłudzeniem zacząłem przeszukiwać jego posty i wcześniejsze nazwy użytkownika. Nic z tego nie było przydatne i nie wierzyłem, że to ta sama osoba. Potem natknąłem się na komentarz, w którym wymienił węzły kryptowaluty X M R i na początku to zignorowałem, ale potem przypomniałem sobie, że wspominał, iż zarządza wieloma węzłami X M R i przekaźnikami Tor, więc wróciłem do tego komentarza. Jeden z wymienionych przez niego węzłów X M R faktycznie rozpoznałem, ale był też inny, którego nie rozpoznałem, więc pomyślałem, że go sprawdzę. Nie było go na żadnej z publicznych list, które sprawdzałem, więc przeszukując internet znalazłem go na innej liście węzłów hostowanej przez naszego przyjaciela Rui Siang, na jego osobistej stronie internetowej. Pomyślałem, że nie może być tak głupi, żeby dzielić się swoimi własnymi węzłami w ten sposób, a jego strona natychmiast przekonała mnie, że to on. N F T, repozytorium GitHub z tarczą anty-D D O S. Jedyne wątpliwości, jakie miałem, to że to było zbyt łatwe i może za bardzo skupiałem się na rzeczy z N F T, a potem on po prostu temu zaprzeczył. Teraz jest to potwierdzone, powinienem był się czuć bardziej pewnie w tej kwestii i naciskać na niego, ale nie sądzę, żeby to mogło zmienić dużo, wiedząc to, co wiemy teraz. Ale to nie koniec pomyłek i błędów. Rui Siang płacił też za domeny do swoich przedsięwzięć prosto z konta krypto Incognito Market, realizując płatności zlecone przez konto na stronie z domenami, zarejestrowane znowu na jego prawdziwe imię i nazwisko. I tak ponownie połączył bezpośrednio swoją osobę z tym darknetowym marketem. Śledczy znaleźli wśród jego maili nawet szkice działania wewnętrznych systemów jego strony i wiele więcej ciekawostek prosto z serca działań tej potężnej operacji na darknecie. Generalnie Rui Siang zbyt chętnie używał Gmaila i usług Google i wydawało mu się, że nikt chyba nie będzie mu nigdy grzebał w historii wyszukiwania. No a grzebano i to bardzo intensywnie. Szukał on w Google na przykład odpowiedzi na specyficzne pytania o ochronie przed atakami D D O S, co ma bezpośredni związek z ochroną jego strony w darknecie. Potem zadawał on w Google pytania o budowie kasyna online, akurat wtedy, gdy taki projekt rozpoczynał się pod skrzydłami Incognito Market. Zadawał on też pytania o tak zwany czat trójstronny, co również ma powiązanie z narzędziem, które opracowywał dla swojej strony w darknecie, które to narzędzie, jak już wcześniej wspominałem, nawet udostępnił na osobistym GitHubie. Szukał on również odpowiedzi na inne pytania bezpośrednio związane z funkcjonowaniem i rozbudową możliwości swojego darknetowego biznesu. W szczególności jednak gwoździem do trumny była też sytuacja, w której F B I dostało nakaz zrobienia zrzutu serwera, na którym znajdowało się Incognito Market. By to zrobić, serwer, a zatem cała strona musiała być wyłączona. Miało to miejsce o dwudziestej trzeciej trzydzieści U T C i niecałą godzinę później, kilkanaście minut po północy, Google rejestruje sporadyczne, lecz intensywne wyszukiwania o tym, jak taki wyłączony serwer naprawić. Wszystkich tych wyszukiwań dokonywał, będąc wciąż zalogowanym do swojego osobistego konta Google. To nie były głupie zbiegi okoliczności, za dużo tutaj przypadków. Rui Siang po prostu bezpośrednio, kawałeczek po kawałeczku demaskował swoje prawdziwe personalia, podając swoją osobę na tacy dla śledczych, licząc na to, że nikt mu się nie będzie nawet przyglądał. Rui Siang popełnił też ostatni, największy błąd. Zarezerwował sobie lot do Singapuru z przesiadką w U S A, gdzie na lotnisku J F K czekała na niego policja. Sprawiedliwości stało się zatem zadość. I to bardzo. osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rui Siang został aresztowany w szczególności za koordynowanie nielegalnego przedsięwzięcia, ale można też w tym dostrzegać pewną złośliwość losu związaną z tym, jak bardzo chciał wszystkich okraść i oszukać. A na końcu został okradziony sam z anonimowości i wolności do końca swoich dni, bo za jego działania grozi mu co najmniej dożywocie. Łącznie postawiono mu zarzuty kontynuowania działalności przestępczej, spisek narkotykowy, pranie i ukrywanie brudnych pieniędzy oraz spisek mający na celu sprzedaż sfałszowanych i źle oznakowanych leków. I te zarzuty są podparte całą masą mocnych dowodów, które naprawdę ciężko odrzucić. Zatem nie kupujcie ani nie sprzedawajcie narkotyków online, ani najlepiej w ogóle. Nie róbcie sobie za dużo wrogów i nie bądźcie też chciwi, bo to po prostu wszystkich wkurwia. Trzymajcie się w tym internecie. Dziękuję bardzo.